Borowik.
Dzisiaj gramy Minecrafta po... Po czymś na pewno. Co tu się właśnie stało? Wielki dom mi wybudowało, który jest w kształcie góry, ale fajnie. Okej, mamy drewno. Co tu się kurde wydarzyło znowu?
Magic.
<clears throat> Inventory. No wtedy byłem inną postacią, teraz jestem inną postacią. Widzicie tam dym w ogóle? Tam z tyłu. Miałem już prawie, Jezus. Czemu tak ciężko mi wziąć drewno? <clears throat> Okej. Prawie. Prawie było już. Jezu, to jest takie upośledzone. Ale tu inwentory. O kurde, chyba dałem za dużą władzę A I aktualnie. Światło mi popsuło przez chwilę. Jak coś, ta gra jest darmowa, to nie jest żaden mod, to jest po prostu stronka. Nawet sobie podobno z fajli możesz własny... Co? A może muzykę włączę? Hmm. To jest krzak. Spróbuję zrobić świat wielkiej trawy. Tu już jest dużo trawy, ale spróbuję zrobić cały świat, żeby był w wielkiej trawie. Hmm. To się nie udało z tą wielką trawą, ale gdzie ja jest?
Ale faza. Mam takie wrażenie, że A I ma trochę, trochę słabo wie, co to jest Minecraft. Bo jak tak stoisz, to... No co tu się wydarzyło? Co to jest za drzewo? Co to za blok? Co za ściana? Nie mogę zgubić drzewa. Kurde, już się zrobiło normalne. Teraz jest bardzo dużo trawy. Bardzo, bardzo dużo trawy. A zapomniałem mój cel, wybudować dom. Może ja sobie teraz tak wybuduję dom. Wełna? Jakie ładne góry. O kurde, musimy lecieć do tych gór. Bo na początku gry się wybierało, jakiego seeda się bierze, to mam wrażenie, że to już nie ma znaczenia, bo to jest puli generowane przez A I. Co? Mam wrażenie, że ja tego nie miałem, co teraz tutaj mam. Yy, ujus. Joj, joj. Dobra, tworzymy sobie dom. Właśnie nie miałem przypadkiem głowy wprost, a nie w dół? Mhm, czyli teraz się już znajduję na pustyni. Fajnie jakby... A tu był dom chyba przed chwilą, nie? A czy to nie była przypadkiem pustynia? Sekunda, to ja sobie mogę biomy losować w takich razie.
I to słońce zachodzi, czy cały czas w jednym miejscu? O kurde. A I mi zrobiło spadania. Im więcej w tą grę gram, tym bardziej się obawiam, że mózg mi zaraz eksploduje, wyskoczy, pójdzie przez okno, pójdzie do psychiatryka, potem do terapeuty, potem do szpitala i wróci y, zniszczony. Aktualnie już nie wiem, co ja robię w tej grze. Co to jest? Dynia. To może na dyniach zbudujemy nasz dom. To nie dynie, to lawa. Okej. No. Właśnie jednym blokiem wybudowałem całe drewniane lochy. W tej grze się nie da spokojnie zbudować domu. W tej grze jedyne co się da, to być zniszczonym psychicznie. Zmieniło mi drewno w piasek. Dobra, budujemy dom z piasku. Mhm. To już widzę, jak pięć ścian mi już zbudowało. Może. Kurde, idę się utopić. To jeszcze ja spadam. Hmm, mam wrażenie, że trochę zepsułem system. Dobra, próbuję zginąć w tej grze. Zostało mi dwie minuty, zaraz mnie wywali. Kurde, serce mi się już... Dobra, kończymy w tą grę grać.
Bra.
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness.